Siemano, mam pytanie do e, wszystkich moich obserwujących, a raczej do tej starszej też trochę grupy odbiorców. Już nie mam problemów ze snem. E, odkąd zaczęła się trasa Genzie, zasypiam już normalnie, też bardzo wcześnie zaczynam dni, odkąd wróciłam z Australii i chodzę spać, no tak dwudziesta druga, dwudziesta trzecia i wydaje mi się, że się wysypiam. Ale jest jeden problem, który towarzyszy mi od tygodnia dzień w dzień i zastanawiam się, czego to jest kwestia i może znajdę u Was odpowiedź, albo ktoś z Was znajdzie odpowiedź. Od tygodnia, kiedy już wchodzę w tą głęboką fazę snu, śnią mi się świadome koszmary. I to serio takie bardzo nieprzyjemne sny, że ja się, że ja zmuszam swój organizm do wybudzenia się, bo się boję tych snów. I to są sny o kradzieży, o zabójstwach, naprawdę niemoralnych rzeczach. I śni mi się to od tygodnia, dzień w dzień, czy jestem u siebie na mieszkaniu, czy w hotelach. I ja też nie robię w ogóle drzemek. A dzisiaj przez cały dzień bardzo bolała mnie głowa. No i dzisiaj przez cały dzień bolała mnie głowa, ale walczyłam z tym, żeby nie brać żadnych tabletek, bo może stwierdziłam, że nie wiem, że to kwestia ciśnienia czy czegoś. Ale ostatecznie wzięłam dwie mocne przeciwbólowe i poszłam spać ze zmęczenia. I w trakcie tej drzemki, bardzo przyjemnej, półgodzinnej, śniły mi się dwa koszmary. Jak to jest? Co się dzieje? Zastanawiałam się, czy to może być jakaś kwestia leku, który wdrożyłam, albo jakiegoś um, nowego suplementu diety, że po prostu jakoś tak dziwnie wpływa na to wszystko, co się dzieje w głowie, ale nie wiem, dawno tak nie miałam. Ostatni raz takie koszmary miałam, jak zaczęłam brać inne leki na alergię kilka lat temu. Teraz też jestem w trakcie brania nowych, ale nie biorę ich codziennie, a tamte brałam codziennie i takie efekty miałam. Help! Czego to jest wina? Może to jest kwestia, nie wiem, jakiejś energii, nie wiem, dziwne. Bo sobie jeszcze na początku pomyślałam, okej, jeżeli to się dzieje tylko u mnie na nowym mieszkaniu, to muszę tą przestrzeń oczyścić i to jest dziwne. Ale to się właśnie nie dzieje tylko u mnie na mieszkaniu, tylko na trasie Genzie, jak jest, śpimy w hotelach, to też mi te koszmary towarzyszą. Jakieś sugestie rozwiązania tej sytuacji chętnie przyjmę? Dobra, i od razu też czuję, że muszę o tym powiedzieć. Nie, nie oglądam przed snem żadnych strasznych rzeczy. Stronię w ogóle ostatnio od horrorów. Boję się.